Siema, dzisiejszy test będzie trochę dziwny. Będziemy testować takie jalapeno. Nie wiem jak San Comano? To jest chyba nazwa firmy. Nie jestem pewien. Aczkolwiek taki trzykilogramowy, trzykilogramowa puszka na Allegro kosztowała dwadzieścia cztery złote. W ogóle na Allegro jest bardzo dużo różnych takich trzykilogramowych puszek. Wszystkie mniej więcej kosztują podobnie. I nie wiedziałem, które kupić. Te miało najlepsze opinie, więc przetestujemy, czy rzeczywiście jest najlepsze. No bo dobre jalapeno musi być twarde, chrupiące, no i ostre. Ja do tej pory kupowałem, chyba Helcom firma się nazywała, ale taki mały słoiczek, nie wiem, trzysta gramów, kosztował sześć złotych. Tutaj mamy trzy kilo za dwadzieścia cztery złote, więc no finansowo dużo bardziej to się opłaca. Zobaczymy, czy jest równie dobre i smaczne. Zobaczymy, czy się w miarę łatwo otwiera. Takie duże puszki są niewygodne takim słabym otwieraczem do otwierania, niestety. Nie wiem, czy jest jakiś specjalny otwieracz do dużych puszek, ale jeżeli macie taki mały, zwykły otwieracz, to trzeba się namęczyć, niestety. Patrzcie, tak się prezentuje otwarte opakowanie. A teraz najważniejsze, test chrupkości, smaku, ostrości. No dobra, zjadłem już kilka z nich. Czas na ocenę. Jeżeli chodzi o cenę, no to dwadzieścia cztery złote za taką puchę to jak za darmo. Cena dziesięć na dziesięć. Jeżeli chodzi o ostrość, to są idealnie ostre. dziesięć na dziesięć. Są takie, że pali, ale nie aż tak, że nie da się tego zjeść. Ja zjadłem trzy sztuki i mnie ostro teraz pali, więc idealnie. Jeżeli chodzi o smak, to trochę mi to nie pasuje coś. Nie wiem, co nie potrafię stwierdzić, ale takie osiem na dziesięć uważam za smak. No i co jest najgorsze? Najgorsze jest, że one nie są takie idealnie twarde. Są lekko chrupiące, ale oceniłbym twardość na takie sześć na dziesięć. Nie są to takie idealnie twarde papryczki. No więc trzeba to wszystko zsumować i zrobić ocenę końcową osiem na dziesięć. To uczciwa ocena. Ja myślę, że jak to mi się skończy, to spróbuję jeszcze innych firm, żeby móc porównać i wam też przedstawić, czy są jakieś lepsze, gorsze w stosunku do tych. Poszukamy sobie najlepszych.
Buli, buli, bulikuli, Chcę podbić YouTube'a, pokazać swój świat.
Siema, sprawdzenie kalorii, energetyk pięćdziesiąt, twaróg tysiąc sto pięćdziesiąt, pierś z kurczaka tysiąc, łącznie dwa dwieście. Spaliłem spacer tysiąc dwieście, życie tysiąc czterysta, sauna sto. E, coś tu pomyliłem. dwa, dwa, sześć, nie dobrze, dwa siedemset, czyli minus pięćset kalorii. Siema, muszę się niestety śpieszyć, jest strasznie zimno. No jeszcze dyskotekę włączyłem. Minus czternaście stopni jest na zewnątrz. W mieszkaniu mam chyba dziewiętnaście, ale dla mnie to jest strasznie zimno. Wczoraj przyszedłem do domu, było dziewiętnaście stopni, to włączyłem grzejnik i do dwudziestu czterech dociągnąłem. Dobra. Ważenie, tabletki, energetyczek. Całkiem przyjemne są te Alani. Napoje, co prawda już ich nie kupicie. <laughs> Ale całkiem spoko. Mógłbym więcej ich wziąć po trzy złote. Fajne, duże. O Jezu. Przepraszam. Dobra, e, ważenie. siedemdziesiąt osiem i zero. Ale jest ładnie na zewnątrz, takie pomarańczowe światło, jakby wschód słońca. O ósmej godzinie wschód słońca. Tak cały balkon jest na pomarańczowo, fajnie. Zastanawiam się, czy najpierw się ubrać, czy najpierw zjeść tabletki, ale chyba się ubiorę, bo jest mi zimno. Zaczekacie tutaj. Dzisiaj wstałem dużo wcześniej przed budzikiem. Ech. Sorry, że tak was trzymam. Ciekawe, ile czasu zajmie mi zejście przynajmniej do tych siedemdziesięciu dwóch kilogramów. Zakładam, że pewnie za trzy miesiące. Chociaż chciałbym szybciej, nie ukrywam. Dobra, mogę tak już jeść.
Co dzisiaj w planach? Vita Secret Olimp Thermo Speed Hardcore. Kurde. Dobra, narzucę jeszcze bluzę. dziewiętnaście stopni to jednak nie jest miła temperatura. Nie wiem, jak ludzie mają w domach po osiemnaście, jak to musi pizgać złem. Ja poniżej dwudziestu, jak mam, to włączam kaloryfery. A wam historię opowiem. Wczoraj u mnie w bloku znaleziono mężczyznę bezdomnego, który się zagnieździł w kotłowni. Hit. osiem miesięcy tam mieszkał. Wymienił sobie wkładki, zamek w kotłowni. Postawił łóżka, kibelek, pralkę, normalnie wszystko, full service. I mieszkał tam. Ludzie jeszcze piszą, że miał drona, którym latał tutaj e, po blokach i obserwował mieszkanie i podobno je okradał i tak samo kradł też rowery, które były w garażu poprzypinane, czy komórki lokatorskie, czy jakieś rzeczy z samochodów. Mega poważna sprawa. Może dołączę zdjęcia, jak nie zapomnę ich zgrać i znajdę.
To co?